Cześć Gosia, cześć Paweł Mati, siemka.
Pomysł.
Cześć Gosia, Gosia se o mnie przypomniała.
Ale fajnie.
Zobacz.
Drodzy widzowie, wybaczcie jakość audio w tym odcinku, ale informatyk z Płocka miał bardzo cicho ustawionych rozmówców i musiałem ręcznie ich podgłośnić oraz usunąć muzykę.
A kiedy odinstalujesz GTRP?
Dobra. Czemu byś chciał, żebym odinstalowywał?
<laughs> Nie no bo... Nie no, pytam po prostu, bo jesteś ostro w tą gierkę. Tak pytam, kiedy odinstalowujesz, nie? Bo ty teraz chyba masz jakąś nową postać w tym GTRP, czy nie?
Ja mam kilka, ja nawet se policjanta zrobiłem, słuchaj, se z Japczanem w patrolu <laughs> jeszcze, kurwa, człowieku.
Ale to możesz mieć kilka postaci na jednym serwerze?
Można.
To nie jest tak, że ludzie się gubią i nie wiedzą, kim jest?
Tak, można mieć. No gubią się trochę, dlatego głos zmieniam, ale no co poradzisz na to? No nic nie poradzisz, to jest content, wiesz, bo crime polega tylko na tym, że biegasz, zabijasz się i kurwa, wiesz. A jednak jak poszedłem sobie na przykład na adwokaturę, no to muszę te sprawy prowadzić, wyciągać ludzi z więzienia, to, tamto. Na przykład jak jesteś na postaci z policji, to wtedy kurwa, na przykład masz kurwa, przepisy, prawo, jakieś postępowania, które musisz, nie możesz wyjść i rozstrzelać gościa, tylko musisz się wylegitymować, tu, tamto, sprawdzić w tablecie, czy poszukiwany samochód, czy gości poszukiwany, to, tam. Masz procedury, jak złamiesz procedurę, to cię wypierdolą z policji.
Okej, no ale ty chyba znasz te procedury, czy nie?
Czyli to jest takie... No średnio, wiesz ile tam tego jest?
Ale to jest inaczej niż w życiu, czy co?
Tak, bo to jest amerykańskie prawo, nie polskie i to jest pojebane dlatego.
A, okej.
Niektóre rzeczy są podobne, ale inne są pojebane. Na przykład u nas na czerwonym nie możesz przejechać. A tu możesz, tylko musisz się uprzednio zatrzymać i możesz jechać. Na przykład kaburę, jak masz, masz pozwolenie na broń, nawet, ale byś miał kaburę na wierzchu, już łamiesz prawo i licencję tracisz. Że takie jakieś przepisy są.
A gotujesz dla siebie, czy zamawiasz szamkę? Szczerze.
Nie gotuję, ale mam bułki jakieś ten, wiesz?
No dobra, ale bo ja zauważyłem, że i słyszałem tak, że ty zacząłeś znowu zamawiać.
Wiem sobie. No.
Znowu złe przyzwyczajenia.
Znaczy, ale to obiad jak zamówię, to złe przyzwyczajenie?
No, kurwa, miałeś gotować.
No tak, no ten ryżowar jeszcze nie tknięty, jeśli o to chodzi.
<laughs> Jeszcze nie odpaliłeś.
Tak.
<laughs> Będę w Płocku może w niedzielę. Chcesz się spotkać na jakieś jedzenie? Bez streama?
No możemy, poczekaj chwilkę proszę, dobra, bo coś tam załatwiam jeszcze.
<laughs> Przelew na 5 koła robi w GTA.
Robi przelew na 5 koła. Nie, no ale jest, no. W ogóle ten, Denis Labryga w to GTA gra. Wczoraj Pawełek mi coś...
Denis Labryga?
Tak, ten ziomuś coś bije, tak. Pawełek wczoraj z nim gadał, ta.
Naprawdę?
Jeszcze będzie jeden gościu, ale nie mówię kto, bo nie wiem, czy można powiedzieć, bo czy to jest oficjalne info.
No jest oficjalne, Wojtek Gola, no.
Nie, no nie Wojtek, nie Wojtek, to inny. I w ogóle kurwa, Olejnik sobie gra. Wczoraj Olejnika porwali, kurwa, do mnie SMS-y wypisywali jakieś głupie człowiek.
A jak się nazywa ten serwer? Loser server, czy co?
Nie wiem, na jakim ty serwie grasz. Przecież ty grałaś Wise na tym serwie.
<laughs> No grałem.
No, to dlatego tak to nazwali już, rozumiem.
No grałem, grałem, ale no po prostu do tej ekipy, więc wyjechałem, nie?
No słyszałem, że moment.
No nie no, dziwna jest ta gra, bo to musisz żyć tym życiem. To jest tak, że ty musisz żyć tym życiem.
Nie, trzeba się po prostu wczuć właśnie jakoś tak, żeby nie wychodzić z roli. No nie, ciężkie jest to na początku.
No i co, i ty to czujesz, tak?
No nie, właśnie, nie wychodzi mi to dobrze jeszcze, właśnie o to chodzi.
Trenujesz cały czas.
Kurwa, nie jest taki problem, wiesz co, wiesz, masz tyle zasad, których nie można złamać, to jest bardzo trudne, Kuba.
Tak, złamiesz to idziesz siedzieć, czy co?
Jeszcze raz?
Naprawdę? Idziesz siedzieć, jak złamiesz prawo, czy co?
No jak tam coś ten, tak, no i normalnie tam godzina albo dwie, albo trzy spędzasz kurwa, w więzieniu. Zależy jaki wyrok dostaniesz. Tam jeden miesiąc to chyba jest jedna minuta.
A możesz jeść, jak jesteś w więzieniu, czy nie?
No to jakiś czas ci wodę daje i jakieś jedzenie chyba też.
Okej.
No, żeby skrócić wyrok, to czyścisz ławki na przykład, albo na kuchni czyścisz biurka.
Tak jak w życiu normalnym.
No to jest, wiesz, ale ogólnie ci powiem, nie mogę się doczekać, co będzie w GTA 6, jeżeli już na piątce jest.
Ty, no to po chuj ci ludzie, szczerze, to po chuj ci ludzie zabijają w normalnym życiu. Nie mogliby zabijać w GTRP, przecież tak samo jest. Ale teraz w ogóle te nowe też wychodzi GTA, nie? Te GTA 6 czy coś takiego.
No ale to w 2026 roku dopiero i 2 lata później na PC na pewnie.
No to tam to będzie jazda. Widziałem jakieś szoty od tego, od taka, nie? To mówił, że kurwa taka zajebista mechanika kamery jest w GTRP tym nowym, że to chuj, ja się nie
No tak, tyle, że filmiki, które wypuścili, to są cinematiki, więc nie wiesz tak naprawdę, czy to będzie grywalne w taki sposób, czy tylko film na potrzeby filmiku zrobili, żeby hype był.
Okej.
Nie no, naprawdę, to szóstka wygląda ciekawie, ale tak jak powiedziałem, ja czekam na actual gameplay.
A za kim głosowałeś w wyborach prezydenckich?
Na ciebie głosowałem.
Czyli nie mówisz?
Nie lubię rozmawiać na tematy polityczne, ja strasznie unikam takich tematów na live, ze względu na to, że no wiesz, jednak osoba publiczna czy stream ma jakiś tam wpływ na to mniejszy lub większy.
No wiem, o co chodzi. Okej, czyli nie chcesz mieć wpływu na to.
Nie o to chodzi. Po prostu nie chcę tego robić przez pryzmat streama.
Rozumiem. Ty, a widziałeś to zdjęcie na Twitterze, że jakaś laska normalnie tatuaż z twoim nickiem zrobiła? W sensie, że tego, na dupie?
Z OnlyFansa to jest.
Tak, to nie jest pojebane?
Już to widziałem jakiś czas temu. Ja nie wiem nawet, może i zapłacił ktoś, żeby coś takiego sobie napisała tam za ileś siana. No nie wiesz tego chyba. Nie wiem, no śmieszna rzecz, tak? Ja tego nie biorę ani negatywnie, ani pozytywnie, po prostu uśmiechnąłem się do tego, no. Ktoś sobie dla jajec zrobił i udało mu się, uśmiałem się, no.
Hejo.
Cześć.
Siemka.
Dobrze, to jestem gotowa do grania.
Dobrze.
<laughs> Mam 10. poziom.
A ty masz na Westie konto czy na Iście?
Nie, nie wiem.
Pamelka?
Coś się wymyśli jakoś.
A gdzie to zobaczyć? Aha, EUW. Czyli West, tak?
O, no i klasa.
I dobrze. No i super.
Okej, okej, okej. <laughs>
Dobra, to ja idę na konto w takim razie westowe.
Ej, Kamil.
Tak, tak.
Bo tutaj taka użytkowniczka Babies chciałaby zagrać. Dodałby się na Discordzie? Ja nie wiem, jak ona ma.
A ja mam wiedzieć, jak ma?
Okej, dobra.
Ty, tą Kasię bierzemy? Dodawać ją?
A z cukrem czy bez?
Dodaję Kasię ci. Tą czarną i dodawać do rozmowy, czy nie?
Dodaj.
Kasia też będzie.
Dawaj, mammon, idziemy na IRL-a na kręgle.
Kręgle fajne. O!
Robimy ekipę.
To super, tak szczerze.
No w sumie nie głupi pomysł.
Ale każdy z innego miasta, nie? Ty jesteś, mammon, skąd?
Ja z Płocka 100 km mam do Warszawki, więc dla mnie to...
Aha.
No to ja bym pojechał po Mamona i byśmy w Warszawie poszli. O.
Spoko. <laughs>
Też jedziesz z nami? Czarna Lila. Ja nie wiem, jak ty masz na imię.
Ja nie wiem, o co chodzi, ja nie w temacie, ja przed chwilą wchodziłam, więc siema.
Kasia. Cześć Kasia, cześć, spokojnie, oddychać. <laughs> Spokojnie, Kasiu.
Spokojnie, no, będzie ciekawie. Ogólnie chciałam się tylko zapytać, czy będzie EUN czy EUW, gdzie chcecie tego flexa grać?
Łesik będzie.
Łeścik? Dobra, dobra.
Mhm.
Pamelka, co ty w ogóle robiłaś na streamach? Dobra, ja muszę zobaczyć. Ja nie śledziłem. Raz tylko do ciebie pisałem, żeby coś zrobić.
Samochodem sobie jeździła.
To może napisałeś coś głupiego, to na takie wiadomości nie odpowiadam. <laughs>
Nie, bo to było coś na streamie, był jakiś...
<laughs> Jak tam, Kuba, mrówek się pozbyłeś?
Jakich mrówek?
Podałeś mi kiedyś w jakichś mrówkach gdzieś. Jakieś dyni wychodziły.
<laughs> Co?
Kłamałeś mi o tych mrówkach.
Co? Jakie mrówki? O czym ty mówisz? A, już pamiętam! A nie, nie pisałem chyba, Pamelka. Ja nie tego, ja nie pisałem.
Musisz ustawić przycisk drugi na OBS-ie, ten, którym gadasz tu, żeby był też i do OBS-a jednocześnie w tym samym momencie.
Nie, nie byłem.
Aha, czekaj, zaraz
Nie,
Bo tak zrobię, no.
zobaczę.
bo był taki plan, żeby na Islandię polecieć i ja wtedy pisałem do wielu osób, które streamują, wiesz, taki content IRL, czy nie chciałyby na Islandię polecieć. Wtedy był pomysł taki z sucharem.
Ja wiem, no co, ja znam Kasię już długo.
To nie, to ja nie dostałam propozycji. Ale ogólnie Islandia spoko i zasięg był dobry, net był też super, tylko zwiedzanie.
Ale ty, Kamil, byś z nami nie poleciał na Islandię. Ty nie lubisz latać samolotem, nie?
No nie, nie. A jak nie lubię, po prostu nigdy nie leciałem. Kuba, co o to chodzi?
Nie no to mammon, to musisz się gdzieś przelecieć.
No ale nie bałbyś się?
Ale no właśnie na samą myśl o tym, kurwa, mnie już kurwica bierze.
No.
Słuchaj, no miałem propozycję do Włoch lecieć, kurwa, i nie poleciałem. Teraz też wymyślali, kurwa, do Chorwacji samolotem. Ja nie wiem.
Nie no, samolot jest super. Ja się boję, ale patrz.
Ja się nie boję, po prostu nie znam tego uczucia, po prostu nie wiem jak do tego podejść. No troszeczkę może niepokój czuję, aczkolwiek nie znam po prostu tego, no nie? Tylko trzeba dodać, dobra.
Dodasz dziewczyny?
No dodam. Już poprosiłbym dziewczyny na priv z hashtagiem razem
Dobra.
Już wysłałam.
ten. Masz, dobrze?
Dobrze.
Jeszcze trzeba jedną osobę. Znacie kogoś?
O, dzięki Kasia. Pamelka, a hashtag ile tam jest?
3, 8, 1, 4.
Ty teraz jesteś online w LoLu?
I, tak.
Kurczę, ja
To jesteś na Eune.
Tak, no.
jednak nie mam tej osoby, więc trzeba kogoś innego ogarnąć.
To chyba w Eune jesteś.
Nie wiem. Jak mam znajomego z tego?
Z Westa, ale to właśnie dziwne jest. Zaśnie to...
Czekaj, a ja ciebie widzę, że jesteś online i masz otwarta grupa obok napisane.
Mhm. A zobacz, czy możesz dołączyć. Może ktoś sprawdzić, czy Pamelka jest Eune, czy West? Proszę.
Nie wiem jak. Mam najechać na tą otwartą grupę po prostu? Jak coś to się nie da, bo znika.
Mhm. Już. Okej, czyli jesteś na innym serwerku. Ale to spokojnie, zaraz przypomnimy ci jakieś pasy i tu zagrasz.
Ej, Pamelka, głosowałaś na kogoś w wyborach prezydenckich?
Oczywiście.
A mówisz o tym publicznie, czy nie?
Nie.
Dobra, ma ktoś konto na Westie, żeby Pamelce pożyczyć, proszę?
Okej, nie mówisz. Okej.
Przypomnieć hasło?
Ty mi dajesz taki vibe osoby, która zagłosowałaby na Brauna.
No pewnie. Czemu daję ci taki vibe?
Ja bym tu bardziej w Mentzena mówił.
Nie, no chyba Zandberg. Tak mi się wydaje, Zandberg.
<laughs> Czemu?
Wiadomo. No bo, no nie wiem, no Zandberg to jest Sigma i podobno... A ty Czarna Lila na kogo głosowałaś? Czy też nie mówisz?
Ściśle tajne, top secret.
No okej, no
Za dużo powoduje wybuchów, eksplozji, wiesz, o co chodzi.
ty na Biejat na pewno.
Już dodałem. Ty, Kuba, ktoś wszedł do party, kogo nie znamy.
No.
Czym go kurwa wyrzucę, jak nie jestem tym? Ty masz koronkę.
Dobra, daję ci tego, owner. Dobra, Pamelka, patrzę, co ty robiłaś. Co ty robisz na tym streamie?
Nie mogę go wywalić.
A ja mam pytanie, ale nie wkurzaj się, bo mammon mnie zjechał za to. Ja nie wiem.
Słyszysz? Nie mogę go wywalić.
Ty...
Coś jest rozjebane, kurwa.
No to zrób nowe. Ty jesteś nową... Ty jesteś byłą dziewczyną Pajaloka, czy to był jakiś farmazon?
Tak, jestem jego byłą dziewczyną, no.
Nie, ale serio?
Rozstaliśmy się tydzień temu.
Serio?
No.
Ja myślałem, że on z Ewą był.
Nie no, coś ty. My mieliśmy romans, tak. Ewa się o nas dowiedziała i już nie jesteśmy razem.
Ej, dobra, co to są za prowokacyjne pompki, kurwa?
Ty, prowokacyjnie to ci zaraz powiem, że nie mogę ziomeczka wywalić. Musimy nową grupę założyć.
Pamela!
To zrób nowe lobby zrób. Idź
Nowe lobby
Tłumacz, co to są za
zrób nowe.
robię, niestety.
pompki?
No i tak musimy nowe lobby.
Zrób nowe.
Robię.
Trzeba nic robić, nie?
Ej, wredny kotek!
Ale jakby była jakaś ekipa, to można byłoby coś podziałać śmieszne.
Odpisz ten mi na TCK, jakbyś mógł.
Ej, czekajcie, bo ja potrzebuję na West, tak?
Zobacz na Discordzie, Pamelko, proszę.
Nie. A co to jest za ziomek ten Arek, Pamelka?
To jest mój kolega.
Okej.
<laughs> Zbierasz informacje o mnie.
Słyszysz, Pamelko?
Tak, czekaj.
Nie.
Patrzę, czy ja czasem nie ten...
Gdzie?
Dobra, już.
Pamela by nie ukrywała chłopaka. Pamela jest szczerą babką, co nie?
Wredny kotku, to jest to? To będzie to, czy nie to?
Pamelka, jak ty się poczułaś, jak Kamil cię uratował na Złotych Antosiach?
Ty, i co z tym Rybsonem? Ty zamknij tu.
No, byłam bardzo wdzięczna, jeju, do tej pory jestem. Teraz mam okazję podziękować. Bardzo dziękuję, Kamil.
Ale nie ma za co, ja nic nie robiłem.
Nie no, Kamil, dobrze się wtedy zachowałeś jak kolega.
Nie, to, ale...
To w ogóle jest wszystko poprzekręcane, bo ja w ogóle...
Stanąłeś na sztywno, powiedziałeś, że jak nie odejdzie, to zabijesz mu i dobrze powiedziałeś.
Weź ty kurwa, jesteś pierd...
Było, tak było.
Aj tam. I co, gra ten rybek czy nie?
Stanąłeś. Ripson nie może, no mówię ci, że on teraz się przygotowuje, no.
To po chuj mi kazałeś go zaprosić. Czego do rozmowy tu zaprosiłem?
Dobra, jak coś, to jestem zalogowana.
Dobrze, super, cieszę się bardzo. Już się...
A może Arka weźmiemy?
Nie, no nie jesteś, bo nie widzę cię zalogowanej.
No bo mam czarny ekran na samym środku, ale po prawej widzę, że jestem.
A, to musisz, no to musisz wylogować się i zalogować jeszcze raz, albo wyłączyć grę i włączyć, bo to niestety jest klient Lola w becie jest przez 10 lat już.
Dobrze.
Ty.
Ale kurczę, ja tu mam tyle osób, proszę, dziewczyny, Marti, Temera, chodźcie.
Ej, Kasia?
O, to bierz jakieś dziewczyny.
Kasia?
Tak, tak?
No.
Ty zapraszałaś tego gościa? To jest tam...
Nie, on sam wszedł.
Nie no, ale jest zaproszony, widzę, że ktoś mu zaproszenie wysłał. Kurwa, Kuba, ty debilu.
Nie mam zaproszenia nic, więc...
Ja też nic nie wysłałem.
No przecież jest napisane, wysłano zaproszenie. Ktoś z was wysłał mu zaproszenie, żeby tu dołączył. Bo widzę, że wisi.
To.
Ej, dobra. Dobra, to ja mam. Mamy drugą streamerkę.
O, super, jaka?
O. To jest trzecią, bo Kasia też...
Trzecią.
Trzecią, dobra, przepraszam.
O.
Marti maluje.
A co maluje?
To się dowiemy.
O, i to jest dobre pytanie. Zobaczymy, co maluje. Ona w CS-a gra.
No właśnie, już stalkuję ją, patrz.
No, muszę wiedzieć, kim jest osoba, z którą gramy, no come on.
<laughs> Nie no, spokojnie, też szedłem zobaczyć, Tak się żartowałem, tylko chyba spokojnie.
O. Nie będę grać z kimś, kogo nie znam.
Smacznego.
Ja nie gram z nieznajomymi.
Zaręczona pani już.
Ona jest chyba jakiejś innej wiary, czy nie? Ma jakąś wódkę.
Ja nie wiem, w chuj to mam, człowieku. Dla mnie no może,
Ja pierdolę.
<laughs> Czemu?
dla mnie w UFO może nawet wierzyć. Ale mam mordę. No ja jestem bardzo taki towarzyski, wiesz. I
A ty jesteś taki romantyczny, nie?
znaczy się tak, ale wiesz, tu chodzi o to, że wiesz, okej, ja z nią mogę coś obejrzeć, co ona chce, czego ja nie lubię, ale w zamian za to ja też czasami chciałbym zrobić coś, wiesz, co ona na przykład może nie lubić, rozumiesz mi, o co chodzi? I jeżeli ja pójdę na jakieś ustępstwa, to też po prostu liczę na to, żeby ona też poszła, tak?
To? Aha.
Oczekuję przynajmniej tego.
No ale to jakie na przykład dla ciebie, no ale to jakie na przykład ustępstwo oczekujesz, żeby kobieta, wiesz, poszła?
Nie wiem, tak się po prostu ogólnikowo schemat podałem, nie konkretne przykłady, bo nie jestem ci w stanie teraz...
Okej. Nie, nie, bo ja już w głowie od razu mam jakieś takie, wiesz, rzeczy, więc zostawię to dla siebie.
No, domyślam się, bo... Tak.
Wiadomo, że tutaj muszą być kobitki, no. To nie jest gejowe lobby, mordo.
Kurwa, aż mi się z tego wypadło, te kluby przypomniały. Z Gay Club nie idziemy, tak?
O, Cinkrof znowu słabo z widzami, że się do ciebie przylepił?
Nie, Bartłomiej, nie, nie pomawiaj Kuby.
Siema Kamil, czemu nazwałeś swoich widzów łajzami?
Nie, ja widzów łajzami nie nazywam. Łajzy nazywam łajzami, ale nie widzów. Widz to jest widz. Jesteś, Pameka?
Tak.
Jaką ty pozycję grasz?
Nie mam pojęcia, ja w to grałam z 2 razy i to parę lat temu.
Bo widzę, że AD carry masz, no to zapytałem.
Ale już, no.
Może dziś jakieś kluby w Płocku? Zaliczysz podryw jakiś coś.
Nie, nie interesuje mnie podryw, nie myślę takimi kategoriami, za stary jestem. Mnie bardziej interesują normalne związki, a nie ruchanie się naprawdę.
Jak nie, no to tu jeszcze widz pisze, że chce. Ale nie wiem, czy z kim chcecie grać, czy z widzami, czy z kimś streamerem.
No nie, raczej wolelibyśmy pewnie co jeszcze, ze streamerami jakimiś albo ze streamerkami, ale spokojnie, to możemy może coś wymyślić zaraz.
Dobra, jakbyś coś wymyślił, to by było super.
Mhm, to jest kilka. Bardzo prawdopodobne, że na 99% wymyślę. Parę chwilek.
No kurde, ty to masz.
No a wiesz, stara się człowiek, wiesz, pomagać ludziom też i ludzie też czasami umieją pomóc też jak trzeba właśnie w inny sposób. Nigdy nie wiesz, jak ci ktoś może pomóc.
No to prawda, masz rację. Po co się kłócić, co nie?
Mhm.
Lepiej żyć w zgodzie.
Dokładnie tak. O, siemka.
O, hejka, słychać.
Tak, tak.
Hejka.
Zobaczcie, siema.
Siema.
Cześć Marti. Ej, jest takie pytanko, co ty malujesz?
Hejka.
Co malujesz?
Martyna jestem jak coś.
Cześć Martyna, co malujesz?
Robiłam makijaż artystyczny, no i w zasadzie to tak sobie...
A czy ty, mama, się będziesz kontaktować z Marti, żeby jej pomóc?
Tobie dam ten rozmowę.
Dobrze. To daj znać kiedy.
Już.
Dobra, czy ja się muszę przelogować, tak?
Dobrze.
Mhm.
Dobra.
No wiesz, nie chciałem być natarczywy, ciebie mam akurat tym, to dałem ten, bo ja mam wszystko poblokowane, wiesz, musiałbym dodawać. Tylko niech Marti powie, jak będzie zalogowana.
To dajcie znać kiedy.
Ej dziewczyny, co wy na to?
No.
Jak będzie nam się fajnie grało, jedziemy na kampery ze streamerami. Bierzemy jeszcze kolejne 5 osób i jedziemy na kampery.
Dobra, a kto stawia? <laughs>
Kto stawia?
<laughs>
No jak to kto? Suchar, no wiadomo kto.
<laughs>
No to jedziemy.
No dobra.
To trzeba go zaprosić.
Tak, tak, musisz wyłączyć grę Lola i jeszcze raz włączyć. Nie wiem, kto go zaprasza? Kuba, ty jesteś jakiś?
Ale kogo? Ja nikogo nie zapraszam.
No zapraszasz, bo lobby jest zamknięte.
Ja nie wiem, dlaczego on tak jest. Ja go nawet nie.
To już się zaprosiłem. Powinnaś mieć zaproszenie.
Cześć Dominik.
Halo!
Cześć, słuchaj, bo to jest z takimi koleżankami.
Siema.
Przywitajcie się z Dominikiem, dziewczyny.
Hej.
Siema.
Tutaj pomyśleliśmy, że może na kampery taką ekipą, jeszcze 5 osób do tego i ty byś to ogarnął, nie?
Hej, Pamelka, Czarna Lili i Marki maluje.
Co myślisz o tym? To jest dobra ekipa. Jeszcze Kamilek jest. Hej Kamil!
Siema.
Kurde, ja mam chorobę lokomocyjną.
No.
To nic, poradzimy sobie. Będziesz siedzieć z przodu.
O.
Jakąś reklamówkę może wezmę.
Super. Zresztą, wiesz co, mamy duże doświadczenie z żyganiem.
Albo wiadro.
Wilki zabierzemy i będzie okej.
Okej.
Dobra, no to ja to potem wpadnę pogadać w szczegółach, dobra, hej.
Rozpierdzielę ci zaraz, kurwa.
<laughs> Pa.
Dobra.
Jo, jo.
Hej.
No dobra, to ja pójdę na to, dobra, to ja pójdę na topa.
Znaczy ja się dostosuję.
Ty będziesz w dżungli pomagał koleżankom na linii.
O, ja w ogóle znam się w lesie, ja jestem mega ekspertem, jeśli chodzi o
A ja na
Idealnie.
las.
wyspie będę się wkurwał, że fiduję torbę.
Nie, ale dziewczyny, serio byłybyście chętne na taki jakiś content wyjazdowy? Mi się wydaje, że to jest fajny content, jakieś rozmowy.
A dla widzów sam fakt, że ktoś wyszedł z domu, już jest ciekawy.
Już mi Morgan... Już kurwa, zobacz, Morgana mi wyjęli, że mnie kontrolował Leony.
Okej.
Masz, no?
A które kliknąć? No! Żyć nie umierać.
<laughs>
Ty, Kuba, właśnie, może byś zrobił serwer, kurwa, znowu zrobimy zrzutę na serwer do Minecrafta, byśmy koleżaneczki na Minecrafta wzięli i ponapisali tego Realcrafta.
Ty, no Kamil, dawaj, zajebisty pomysł.
<laughs>
No kurwa, ostatnio ci się podobał, jak kurczaki zapierdałeś koleżance, człowieku.
To.
Ale ja bym pograł naprawdę tego Realcrafta, bo wtedy nie wyszło to. Ty, ja na set, dobra,
Nigdy Martyna, no co
Nie,
weź na chwilkę.
ty?
nigdy, nigdy.
Ja mam tarczę na seta wziąć, na topa?
Ale z nią że spróbuję.
W sensie na kurwa Jaxa chyba tarczę, no nie? Masz killa na topie jak coś.
No, zapowiada się ciekawa gierka.
Odskoczył mi, kurwa, żebym go zabił.
Dawaj go teraz, flash E, dawaj w niego.
Tak?
No, o minionki dawaj. I W od razu. Oj.
Muszę odfleszować. No właśnie wiedziałem, że jak zagra, wolałem na ciebie poczekać, bo jakbyś przyszedł zaraz...
No jak od razu naciśniesz, to nie zdąży, nie?
Dobra, Viego już idzie tutaj, ja muszę już recall zrobić, bo Viego szedł na topa, papował do topa. Ja muszę recall.
A ty, Kasia, masz chyba jakąś lepszą dywizję, nie?
Ja? A, może. O, teraz to nie jest za wysoko, bo na mainie teraz mam D4, ale tam za dużo nie grałam.
Ale ty sam grasz, 1 na 1, tam nikogo nie ma.
No właśnie, aha, nie ma Viego, dobra. Leżysz, kurwa. Głupia to. Dookoła tureta za mną biegał, ty. Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. No głupi się połasił, miałem W akurat, specjalnie biegałem tyle, że mi W się zrestowało.
Dobra.
Dawaj, gin, gin, gin. Nara. Zabijam Jack. Bum.
Nice.
I pompeczki. Ja, brzuszki w sensie.
Ej, Kamil! Boże, uważaj! Widać twoją muskulaturę.
Wiesz, za każdą koleżaneczkę mam plus 100 do skilla, to muszę się starać, no.
Dawaj Erkę w niego.
No.
To wtedy ty czekasz na jeden strzał i potem ty strzelasz, żeby go Dobra.
Skoczył w bok, widziałeś?
Zobacz, no.
Niech skoczy, niech skoczy, mam dla niego niespodziankę za 5 sekund, dobra.
Tutaj jest coś.
Uważajcie na Galię, bo nie
Tak,
O kurde!
wiem, gdzie jest.
Przez przypadek.
Ona będzie, nieważne.
on nie ma Erki jak coś na tym Galio.
Oj!
Się rusza.
Okej.
Tylko prawym musisz na tego, na supporta.
Może jakiś coaching Pamelki tutaj?
No, <laughs> przydałby się.
No, Kuba dobrze uczy, bardzo dobrze uczy.
Możesz jakby bić ciągle, nie?
Kuba, dawaj, bo ja go erkuję. Fajnie.
Dobra, jestem.
Mam to?
Tam go rzucam.
Nice. Uciekł.
Ale jak? Podczas bicia? Jakie to jest głupie.
No, bez sensu jest to.
Ej, no nie powinien być tak jak wiesz. I większość tych, że nie możesz ten. Jeszcze Kasia się poczęstowała <laughs> widzę kurczakami.
O, sorry! One były zatrute jakby co, wiesz? Uratowałam ci życie, nie ma za co.
Whee!
I teraz użyj na nich kół.
O kurde, Kamilek, nice.
Nie mogłem lepiej zrobić i tak ginąłem, Kuba. Tak chociaż turet i jeden za jeden.
Brawo.
Że jesteś ściekiem i cię nie czytam.
Ej, ale LOL tak szczerze jest nudny w porównaniu do CS-a.
No tam cały czas się coś dzieje. Ty no, jak chcesz, możemy i w CS-a z koleżaneczkami zagrać, jeśli będą chciały, ja nie widzę problemu.
No.
Ja wczoraj grałam, no wczoraj dosyć długo nawet.
O, ja jestem za, jeśli Kuba chce i reszta ekipki, to ja jak najbardziej mogę. No ty, no jak tu pijam, patrz, trzech zabijam, patrz.
Jak sobie weźmiesz tą farmę, to cofnijmy się do bazy, co?
Dobra.
Lecę do ciebie.
U nas jest Galio.
O!
No kurwa, nie wiem, którego pić!
Dobra, to cofamy się?
I biłem wszystkich, kurwa, biłem wszystkich.
Możemy.
To co, gramy jeszcze jednego, czy idziemy na CS-a?
Nie no, trzeba jeszcze jednego. Przegraną się nigdy nie kończy.
To ja mogę ostatniego, póki jest ładna pogoda.
To dopiero jest 17, ładna pogoda będzie do 22 pewnie.
O.
No, ale jasno będzie do 20.
To jednak to weźmiesz latarkę sobie.
O, super.
<laughs>
No w sumie o tym nie pomyślałam.
Widzisz? Albo samochodzikiem sobie lubisz jeździć, to na światłach sobie staniesz i będziesz miał jasno.
Też w ogóle możesz...
Kiedyś się tak robiło właśnie, podjeżdżało się gdzieś ze znajomymi i się światła odpalało i stało się gadało.
Proszę, Kasia, pomóż.
Chwilka, chwilka, zaraz przyjdę.
No niestety. On ma dżunglera, który mu pomógł.
A!
No co, Kasia, nie obroniłaś tutaj kolegi, co?
Następnym razem obronię, poprawię się.
Mhm.
A i może ja pojadę doładować życie, czy nie?
Masz, Kasia?
Ale idę w twoją stronę, ale chyba nie zdążę.
Niestety. No niestety.
Ja ci pomszczę chociaż.
On już drugi raz zdążył przyjść. Nie wiem, gość będzie grał cały czas pod topa, a na mnie ma mój team wyjebane, więc mam już topa przegranego. To już mówię wam od razu na początku.
Ej, Wladimir chyba wyszedł z gierki, więc to wygramy.
No i teraz?
No, nie chcę mu się już grać na mnie, więc wyszedł.
Ja też zaraz pewnie wyjdę z gierki, spokojnie, będziecie mieli remis.
Nie, nie, Kamil, jesteś wojownikiem, nie możesz wyjść z gierki.
O, to jak ci Kasia tak powiedziała.
O, po takich słowach to ja nie wychodzę już, Kasia, stąd.
A. No nie, no nie możesz. Idę, idę, idę.
Spokojnie, teraz idzie znowu go dobić!
No już nie bij!
Dobra.
Asekuracyjnie! Asekuracyjnie, uciekaj, bo Warwick jest.
Dobra, dobra. Akurat dziwnym trafem przychodzisz... O, dawaj do mnie.
Biegnę, biegnę, możesz go gonić, Pamelka, goń go, goń go, goń go.
Dam mu Q.
Uciekaj, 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 uciekaj. Nie, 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 zostaw go.
Ale on cię nie bije wtedy, patrz.
Zostaw, zostaw. O, dobra, dobra, dobra.
Uciek. Mówiłem, ucieknij!
O, chciałam ci pomóc!
Ty, ale on się uleczył na tobie tylko dlatego, że podeszłaś.
Zabij go, Pamelka, daję ci!
A ja go mogłem kajtować.
O nie, przepraszam, sorry, nie
Nie.
I rzucać grzybki, żeby go slowować, no.
chciałem. Sorry, sorry, chciałem ci dać tego killa.
To... Kasia.
Kurde.
Zapraszam, Marti.
Ja czuję się bardzo samotny, tak szczerze.
O nie. Jak ci możemy pomóc? Czy chodzi o Nikolę?
Ej!
Co? Ja nie wiem, o co chodzi.
Kurwa!
<laughs>
Nie chodzi. Chodzi o po prostu styl życia, który wybrałem. Jestem mężczyzną, a niestety mężczyzna jest skazany na bycie samotnikiem.
Kurczę, no przykro mi bardzo. Chciałabym ci pomóc, no niestety nie wiem jak. Potrzebujesz jakiejś rozmowy z psychologiem na przykład?
Ono? Potrzebuję w sumie.
Ja z psychiatrą.